Cześć Skorpiony, witam Was w czytaniu lipcowym. Przechodzimy do rozkładu. Nad Wami ciąży być może pochopnie podjęta decyzja. W przeszłości odwróciliście się od czegoś i być może w tym momencie żałujecie, że taką podjęliście decyzję. Cały czas o tym myślicie, macie problemy ze snem z tego powodu i nie wiecie sami, jak ruszyć z miejsca, jak się wyzwolić. Obawiacie się kontaktu osoby, z którą byliście związani w przeszłości. Była to osoba starsza od Was, do której nadal żywicie uczucia, ale uważacie, że już wszystko stracone, że już nic się nie da zrobić. Karty tutaj radzą, aby się uspokoić i zrównoważyć swoje emocje i zacząć działać. Tylko ruch może sprawić, że zadzieją się pozytywne zdarzenia. Tylko wasze działanie może sprawić wyjście z tej matni i zależy od was, w jaki sposób poprowadzicie tą sprawę i jaki będzie jej rezultat. Mamy tutaj kartę smutku i nostalgii, aczkolwiek nie widzicie tych dwóch kielichów, które są za wami, które są tą nadzieją, która zależy tylko od was, czy ją wykorzystacie. Jeżeli już w tej chwili zaczniecie działać, sprawy mogą potoczyć się na waszą korzyść. Jest szansa na powrót do tego związku, o ile byliście w nim szczęśliwi. Ale jest szansa też odcięcia się, pogodzenia z tym, co było w przeszłości. Czyli musicie podjąć decyzję, albo odpuszczacie i godzicie się z decyzją, którą podjęliście już wcześniej, albo walczycie o ten związek. Ale musicie zrobić to jak najszybciej, bo to już za długo trwa. Karty pokazują mi, że nie podejmiecie działania i odetniecie się od tego. Pójdziecie w swoją stronę i życie znowu będzie dawało wam lekcje. Ale jest szansa i wszystko zależy od was. Czy będziecie rozpoczynać na nowo? Czy chcecie się uczyć od nowa? Czy chcecie zbudować coś, co już było na nowych fundamentach? Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne czytanie w drugim tygodniu lipca. Dziękuję.